Obsługa motoroweru Romet Pony jest w tej chwili ustawiony w polu obsługi. Zaczynamy od świateł. Światła pozycyjne. Przekręcamy kluczyk w pozycję zapłon. I tutaj mamy włącznik świateł pozycyjnych. Dajemy ten przełącznik w lewo. Z przodu włączają nam się światła pozycyjne. To jest ten pasek LEDowy. Z tyłu światło czerwone. Światła pozycyjne sprawne. Światła mijania. Żeby włączyć światła mijania, musimy uruchomić silnik. W tym celu należy złożyć nóżkę. Jest blokada, inaczej silnik się nie uruchomi. Uruchamiamy silnik. Automatycznie włączają nam się światła mijania. I to jest to górne światło. Światła drogowe. Silnik uruchomiony. Przełącznik świateł drogowych. Powinna nam się włączyć niebieska kontrolka świateł drogowych. Widać, że świeci. I w przednim reflektorze dolne światło, światło drogowe. Światło mijania i światło drogowe jest tylko z przodu. Wyłączamy silnik, stawiamy go na nóżce. Zapłon włączony, sprawdzamy kierunkowskazy. Lewy kierunkowskaz przód, lewy kierunkowskaz tył. Przełączamy na prawy, prawy kierunkowskaz tył, prawy kierunkowskaz przód. Sprawne. I ostatnie światła, które będziemy sprawdzać, to światła hamowania stop. Przedni hamulec. I w momencie, kiedy naciskamy na hamulec, powinno natężenie światła się zmienić. Tylny hamulec, czyli nożny, naciskamy i też powinno się natężenie światła zmienić. Światła są sprawne. Sprawdzamy sygnał dźwiękowy. Odezwał się, czyli jest sprawny. Sprawdzamy płyny. Płyn hamulcowy sprawdzamy zawsze na wypionowanym motocyklu równym podłożu. W zbiorniczku na kierownicy mamy płyn hamulcowy koła przedniego. Tutaj okienko i określony poziom minimalny tą kreską, czyli płynu nie może być mniej niż minimum. Drugi zbiornik koła tylnego. W zbiorniku mamy określony poziom minimalny i maksymalny. Pomiędzy minimum a maksimum musi się zawierać poziom płynu hamulcowego.
Olej silnikowy. Olej silnikowy sprawdzamy na zimnym silniku, na wypionowanym motocyklu, na równym podłożu. Tu w tym miejscu mamy miernik. Miernik wykręcamy, przecieramy, wkładamy ponownie, wyciągamy jeszcze raz i odczytujemy poziom oleju silnikowego. Musi się zawierać pomiędzy minimum i maksimum. Na egzaminie sprawdza się jedno światło, jeden płyn są losowane. Obowiązkowo sprawdzamy zawsze naciąg łańcucha. Powinno się to robić przed każdą jazdą. Unosimy go między jedną a drugą zębatką. Naciąg łańcucha powinien być zgodny z zaleceniami producenta. Łańcuch powinien być nasmarowany, nie powinien posiadać żadnych widocznych uszkodzeń. Drugą czynnością obsługową obowiązkową jest przemieszczenie motocykla w polu obsługi. Pozwól tutaj do mnie, do mnie, do mnie, do mnie i przytrzymaj mi telefon. Ściągamy z nóżki, upewniamy się, czy nie ma żadnej przeszkody za motorowerem. Po liniach można chodzić, nie wolno kołem dotknąć linii. Na raz nam to maleństwo nie przejdzie, możemy zrobić korektę toru jazdy, czyli raz podprowadzić go do przodu w polu obsługi. Kursant mi tu przeszkadza swoim kaskiem. Właśnie zrobiliśmy korektę. Wprowadzamy go tutaj w to pole. Ważne, stawiamy na nóżce. Skończyliśmy obsługę. I teraz przygotowanie do jazdy. Wsiadamy na motorower, chowamy nóżkę, ustawiamy lusterka. Dobrze by było sprawdzić sobie zapięcie kasku, po czym meldujemy egzaminatorowi, że jesteśmy gotowi do jazdy. Na obsługę i przygotowanie do jazdy na egzaminie mamy 5 minut. I to tyle. Możesz włączyć.